To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Przez Pekin przemaszerowała parada wojskowa z okazji Dnia Zwycięstwa, 80. rocznicy kapitulacji Japonii w II wojnie światowej. Przywódca Komunistycznej Partii Chin Xi Jinping mówił, że rodzaj ludzki stoi przed wyborem pomiędzy wojną a pokojem, dialogiem a konfrontacją, rozwiązaniami typu win-win bądź grą o sumie zerowej. Jednocześnie uroczystość stała się dla Pekinu okazją do zaprezentowania najnowocześniejszego arsenału broni, w tym całej triady nuklearnej. Przez plac Tiananmen przejechały m.in. pociski międzykontynentalne z głowicami nuklearnymi o zasięgu 20 tysięcy kilometrów, pociski hipersoniczne, drony podwodne, torpedy i laserowe systemy obrony powietrznej. Analitycy zwracają uwagę, że dobór broni nie był przypadkowy. Miał za zadanie zademonstrować zdolności do walki na Pacyfiku oraz sięgnięcia terytorium USA, zwrócić uwagę potencjalnych klientów chińskiej zbrojeniówki i dać okazję zaprezentowania się jako gwarant pokoju wobec mniejszych państw w obliczu niejasnej postawy Stanów Zjednoczonych. Jednocześnie chińska Armia Ludowo-Wyzwoleńcza przeszła czystkę. W ciągu ostatnich 2 lat usunięto z niej kilkunastu generałów, niegdyś bliskich Xi Jinpingowi. Oficjalnym powodem były zarzuty o korupcję.
10 tysięcy żołnierzy przemaszerowało aleją Chang'an w towarzystwie czołgów, w towarzystwie samolotów, które przeleciały nad Pekinem. Natomiast szczególną uwagę analityków i osintowców zwróciły te systemy uzbrojenia, które nie były pokazywane wcześniej, makiety, prototypy lub to, czego produkcja seryjna dopiero się rozpoczyna. Pośród systemów uzbrojenia przede wszystkim Chiny zdecydowały się na wyeksponowanie swoich nowych systemów rakietowych, zarówno tych już operacyjnych, jak rodzina pocisków Dongfeng 5, pocisków z głowicami jądrowymi, strategicznego przeznaczenia wystrzeliwanych z platform mobilnych. Nowa wersja 5C właśnie przejechała Pekinem. Innym przykładem były pociski Julang, a więc olbrzymie fale, rakiety bazowania morskiego, to akurat na platformach lawetowych, natomiast one są przygotowywane dla nowej generacji okrętów podwodnych chińskiej marynarki wojennej. Sama w ogóle nomenklatura i nazewnictwo chińskiego uzbrojenia to jest temat, którym propaganda bardzo intensywnie się posługuje. Mamy więc do czynienia zarówno z pociskami Yingji, uderzenie orła, z pociskami Changjian, długi miecz, czy pociskami Długi Marsz, rodziną rakiet balistycznych. Długi Marsz to w ogóle jest taka konstrukcja symboliczna dla partii komunistycznej, wiatr zmian wiejący ze wschodu, zaprowadzający komunizm i prowadzący Chiny do rozwoju właśnie tego socjalistycznego, to uosabia właśnie nazwa chińskich rakiet balistycznych. W ogólności można by powiedzieć, że przede wszystkim Chiny przez tę paradę, przez szczególne wyeksponowanie strategicznych sił rakietowych jako Systemu uzbrojenia, niezależnej formacji Chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej. Chciały wysłać taki symbol, taki znak, zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie, że chińskie siły rakietowe są gotowe przeciwstawić się przede wszystkim amerykańskiej dominacji na morzach, amerykańskiej dominacji lotniskowcowej, co może mieć niebagatelne znaczenie, jeżeli chodzi o strategiczne bezpieczeństwo lub niebezpieczeństwo Tajwanu, którym Chiny są bardzo zainteresowane i gdzie zapowiadają zjednoczenie wyspy z kontynentem już nie tylko pokojowo, ale w ogóle zjednoczenie wyspy i nie wykluczają tutaj możliwości użycia siły wojskowej.
Tłumaczy Krzysztof Karwowski, ekspert do spraw Chin i współpracownik Układu Sił. Uwagę zwrócił też dobór gości. Xi Jinping podczas parady siedział pomiędzy prezydentem Rosji Władimirem Putinem a północno-koreańskim dyktatorem Kim Jong-unem. Putin później podziękował Kimowi za udział żołnierzy z Korei Północnej w wojnie na Ukrainie. Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump umieścił natomiast w mediach społecznościowych wpis pod adresem Xi Jinpinga, w którym poprosił go o przekazanie pozdrowień dla Putina i Kima, gdy będzie z nimi spiskował przeciwko Ameryce. Podkreślił także rolę swojego kraju w pokonaniu Japonii. Maroš Šefčovič, komisarz Unii Europejskiej do spraw handlu, doprowadził do wstrzymania nałożenia kary na Google przez Komisję Europejską. Powodem były groźby ze strony amerykańskiego prezydenta Donalda Trumpa. Do tej informacji jako pierwszy dotarł serwis MLex. W poniedziałek firma miała otrzymać decyzję w sprawie jej technologii reklamowej po czteroletnim śledztwie. Odpowiedzialna za nie jest Teresa Ribera, wiceprzewodnicząca Komisji Europejskiej oraz komisarz do spraw czystej, sprawiedliwej i konkurencyjnej transformacji. Podjęcie decyzji wymaga jednak zgody wszystkich komisarzy, a Šefčovič w tym przypadku się sprzeciwił. Donald Trump zagroził, że kraje, które będą regulować działalność amerykańskich gigantów cyfrowych, zostaną obłożone dodatkowymi cłami oraz nałożone zostaną na nie ograniczenia dotyczące eksportu nowoczesnych procesorów. Według wstępnej oceny przedstawionej Google przez komisję 2 lata temu, firma naruszyła unijne przepisy antymonopolowe poprzez działania zaburzające wolną konkurencję w branży technologii reklamowych. Rosja i Chiny informują, że podpisały prawnie wiążące memorandum w sprawie budowy drugiej nitki gazociągu Siła Syberii. Przypieczętowałoby to rolę Pekinu jako odbiorcy rosyjskiego surowca, który nie trafia już na rynek europejski. Prezes Gazpromu Aleksiej Miller stwierdził, że będzie to najbardziej ambitny i kapitałochłonny projekt gazowy na świecie. Obie nitki gazociągu mają umożliwić przesył 106 miliardów metrów sześciennych surowca do Chin rocznie. Przed napaścią na Ukrainę Rosja wysyłała ponad 150 miliardów metrów sześciennych w ciągu roku do Europy. Władimir Putin po raz pierwszy zaproponował budowę Siły Syberii 2 w 2022 roku, ale negocjacje zostały wstrzymane ze względu na nieporozumienia dotyczące cen i wolumenu. Według Millera kwestie finansowe oraz planowana data uruchomienia gazociągu nie zostały jeszcze ustalone. Szef Gazpromu zapowiedział także zwiększenie przesyłu przez istniejącą nitkę gazociągu o 6 miliardów metrów sześciennych.
Komisja Europejska rozpoczyna proces ratyfikacji umowy Mercosur. Porozumienie to zniesie bariery w handlu z Brazylią, Argentyną, Urugwajem i Paragwajem. Jego zapisy zostały wynegocjowane przez Komisję i zatwierdzone przez obie strony w grudniu zeszłego roku. Jednak Francja, Włochy i Polska wyraziły obawy dotyczące zagrożeń dla rodzimych producentów żywności. By je rozwiać, Komisja zaproponowała dołączenie do umowy specjalnej deklaracji, zobowiązującej ją do monitorowania, czy na rynku europejskim nie dochodzi do zakłóceń. Dotyczy to produktów takich jak drób czy wołowina. Dokument ten nie będzie jednak częścią umowy, ponieważ wymagałoby to ponownego otwarcia negocjacji z krajami Mercosur, czego Komisja nie chce. Jednak i w samej treści porozumienia zawarto zapis umożliwiający ograniczenie importu w przypadku zaburzeń rynkowych. Paryż twierdzi jednak, że rozwiązanie to będzie nieefektywne i do tej pory stanowczo sprzeciwiał się umowie. Porozumienie będzie przyjmowane większością kwalifikowaną. Do jego zablokowania potrzeba co najmniej 4 państw członkowskich. Do jego zawarcia dążą Niemcy, licząc, że znajdą rynek zbytu dla swoich towarów, w tym samochodów, w obliczu barier handlowych nakładanych przez Stany Zjednoczone. To było Espresso z Układem Sił. Więcej materiałów znajdą Państwo na naszym kanale w YouTube oraz na nowej stronie internetowej www.ukladsil.pl. Tam także dostępny jest nasz magazyn w formie cyfrowej.